Dzień dobry, witam Was w kolejnej odsłonie serii Komiksologos. Tym razem 5 tytułów z 4 wydawnictw. No, dlaczego tak, a nie inaczej, zaraz się dowiecie za kilkanaście minut, kiedy będę mówił o dwóch ostatnich tytułach. Zaczynamy od wydawnictwa Timof Comics i nowości. Nowości, która jest świeżynką, Małe Miasteczko. Braci Solano, Camilo i Aldo są twórcami tego komiksu. Komiksu, powiedzmy, częściowo autobiograficznego, ponieważ opowiada on o miasteczku, miejscowości, w której właśnie nasi bohaterowie żyją. Miejscowość nazywa się São Manuel i jest gdzieś tam głęboko w Brazylii. No i właśnie w tej niewielkiej miejscowości nasi bohaterowie żyją, tworzą komiksy. No i tu właśnie postanowili właśnie taką opowieść o tej rzeczywistości ich otaczającym opowiedzieć. Nie jest to wycinek, znaczy jest to wycinek historii, ale można powiedzieć, że to w różnych czasach się dzieje. Mamy tutaj historię bardziej współczesną, bardziej w przeszłości, pokazujące po prostu, jak piękne są małe miasteczka, można by powiedzieć tak. Tłumaczem jest Jakub Jankowski, wydawnictwo Timof Comics, 248 stron. Duży format, gruba kartka, dobrze się czyta, a co też ważne, wizualnie jest bardzo sympatycznie, taka kreska czasem kartunowa, dowcipna, a czasem mniej, no w zależności o czym i jaka historia opowiada. Tak naprawdę to jest 19 opowieści tworzącej całość. Nie jest to jedna zwarta historia, znaczy, no, bohaterem jest miasteczko, tak? I nasi <coughs> autorzy, którzy opowiadają o tej właśnie przestrzeni. Są mniej lub bardziej udane anegdotyczne opowieści. Na pewno ciekawa jest opowieść o pewnym, no nie za wysokim panu, jego bracie. Tutaj też bardzo fajne jest, niestety tu szkoda, że to był tylko jeden taki motyw, że na koniec pojawił się, widzieliśmy zdjęcie o Butina. Tutaj widzicie, to po prawej jest, po waszej lewej rysunek, a tutaj jest zdjęcie tego oto pana sprzed, jak widać, wielu lat zdjęcie opowiadające o tej historii. Też bardzo fajna jest historia Czarnego Ciastka. Chyba najdłuższa opowieść w tym tomie, pokazujący, czym jest tak naprawdę legenda, plotka, dowcip, kawał, skąd on pochodził, nie? No to jest naprawdę bardzo fajna opowieść. No jest i kilka innych mniej lub bardziej udanych historii, jak mówię, dziejących się w różnej przestrzeni, bo możemy tutaj zakorzenić i nawet opowiedzieć historię gdzieś dziejącą się w latach 90., no i właśnie współcześnie również. Ważnym elementem jest chociażby dla mieszkańców radio, ważną jest tradycja, no tak w Brazylii, tak?
Sport, wiara, gdzieś tutaj to wszystko jest pokazane. Naprawdę czyta się to bardzo przyjemnie. Może to się nie zawsze klei w całość. No jak mówię, to są krótkie opowiastki, ale no to ma być taki kolaż. Kolaż i wydaje mi się, że w tym kontekście ten kolaż właśnie się nadaje w całości, tak? No jak mówię, no sama ta opowieść no, ma przedstawić właśnie takie spokojne, sympatyczne, brazylijskie miasteczko, w którym wszyscy się znają, wszyscy o sobie wiedzą, jest dużo złośliwości, <laughs> no ale też uczuć i miłości. Wydaje mi się, że tak może być. Ta historia na przykład na samym początku o piłkarzach, co oni no, zamiast spać, trenować, poszli na imprezę i później nie mieli jak, że tak powiem, grać, no i mieli pomysł, jak pokonać przeciwników. No i właśnie taka sentymentalna historyjka, Małe Miasteczko. Ten tytuł mnie trochę denerwuje, bo na studiach pamiętam, zawsze nauczyliśmy się, że jeśli coś małe jest, no to jest to już no, małe miasto. Miasteczko zawsze będzie małe, a małe miasteczko to jest takie masło maślane, więc to tylko taki zgrzyt. No tak się nie mówi w Polsce, no ale pewnie to było tłumaczenie z portugalskiego i tak mniej więcej w oryginale brzmiało, żeby to jeszcze, znaczy rozumiem, że to pokazać, że <laughs> nie dość, że to jest miasteczko, to jeszcze to jest małe miasteczko, ale wiadomo, że miasteczko i samo w sobie jest małe, bo jest miasteczko, końcówka, tak? Tak jest mały kotek, no kotek mały i tak jest kotkiem, tak? No, mały kot, można powiedzieć, albo kotek. No tak mnie uczyli no tak, polonista. Jestem z wykształcenia, niestety. I tak właśnie na studiach uczyli, żeby nie powtarzać to. No ale tutaj właśnie mamy takie małe miasteczko. To dobrze brzmi, chociaż trochę mi zgrzyta. Znaczy tytuł zgrzyta, tak? I to tyle. Camilo Solano, Aldo Solano, bracia opowiadają o miasteczku, które jest małe. São Manuel w Brazylii, gdzieś tam daleko od nas, ale bardzo to są przyziemne opowieści, które nawet i nam wydają się czasami i bliskie. Jest humorystyczne, często są takie puenty humorystyczne, tak? Więc to jak dla wielbicieli takich historii króciutkich, od jednej to tak naprawdę do 30 paru stron, to coś jest właśnie dla nich. I to tyle, jeśli chodzi o pierwszą propozycję. To jest najnowsza propozycja, a reszta są tytuły starsze, które wygrzebałem z kupki wstydu.
Żeby z tej skupki wstydów zejść i no tutaj jest <laughs> daleka, głęboka <laughs> kupa. Powrót do Aldebarana, za którym stoi Leo, scenarzysta i ilustrator, znany właśnie z całej tej serii Aldebaran, Aldebaran, Betelgeza, Antares, później mieliśmy Ocalonych, później mieliśmy Powrót do Aldebarana, później Neptuna, o której opowiedziałem, ale o powrocie Aldebarana nie zdążyłem jeszcze powiedzieć, więc teraz o niej opowiadam. Mermaid Project, Centaurus, no i taki Kenia i Namibia. To są najbardziej znane jego komiksy. Kocham Leo, więc będę tutaj się krytykował niektóre osoby. Tłumaczenie jest Wojciech Birek, wydawnictwo Egmont, 192 strony, 3 oryginalne powroty do Aldebarana historie. Mówi się, nie wiem dlaczego, młodsze pokolenie uważa Leo za drętwego ilustratora. Uważam, że to jest fantastyczny ilustrator, a to, co umie najbardziej, to pokazywać faunę, florę innych światów. Uważam, że to jest fantastyczne. Nawet tutaj na okładce widzicie. To jest genialne. Uwielbiam jego kreskę. Fakt, że już kolorystyka jakoś mu zaczyna coraz gorzej wychodzić. W Neptunie to widać. I powiedzmy po tym Antaresie, który trochę odcinał Ocalonych, Powrót do Aldebarana czytała mi się bardzo, bardzo dobrze. I ten uderzenie w niektórych osób, to mówiłem, że Leo to już odcina. No tak, no mamy Aldebaran całą serię, Betelgenza całą serię, Antares całą serię, Ocalonych mieliśmy całą serię, Neptuna to jest 6 miniserii, co najmniej 3 części każda, jeśli dobrze pamiętam, no to jest prawie 20 komiksów, grubych komiksów z tego samego świata. No trudno, żeby w pewnym momencie nie odcinać trochę kuponów, ale okej. Wracamy. Bohaterką jest znowu Kim Keller, którą już poznaliśmy na świecie Aldebarana, która ma kontakt z obcymi Skalterianami, która ma z jednym z nich dziecko, wraca na Aldebarana. No i tam ci ludzie zastanawiają się, co z tym kosmicznym dzieckiem będzie i co z nią, jak to kontakt z kosmitami będzie. Aldebaran to jest taki planeta w układzie, gdzie ludzie żyją, tak? Mamy tutaj innych bohaterów, Manona i Alexa z Tycho Brahe. To o nich była opowieść w Ocaleni, którzy nie dotarli do miejsca docelowego, tam przenieśli się w czasie, no ale ostatecznie Aldebaranie też się pojawili. No i nasza grupa się spotyka w pewnym momencie, aby zbadać niezwykły sześcian, nieznany sześcian, który prawdopodobnie prowadzi do jakiejś innej cywilizacji, do innej planety. No i właśnie częściowo nasi bohaterowie przenoszą się na tamtą planetę. No oczywiście muszą być jakieś zagrożenia. Zagrożenia są związane z religią, z wiarą, z pewnymi ludźmi, którzy nie wierzą, którzy są przeciwni na przykład kontaktu z obcymi, no klasyka. No i zaczynamy właśnie taką opowieść, jak wydostać się Z tej dziwacznej, kosmicznej, kolejnej planety, pełnej fauny i flory, obcej, agresywnej, no żeby wrócić tutaj do Aldebarana. Mniej więcej tak to wygląda. I to naprawdę się fajnie czyta. Wczoraj to czytałem. Nie mam nic przeciwko. Uważam, że to nawet chyba jedna z lepszych tych serii. Mówię, no, przy Antaresie, Ocalonych czy Neptunie, no powiedzmy Aldebaran i Betelgeuse są bardzo dobre serie. Antares już jest troszkę gorszą. Ocaleni ma dobre momenty złe, ale zakończenie jest fajne. No i Neptun też jest taką odcinką troszkę, ale no, nie jest ciągle źle. Ja lubię Leo, jak mówiłem, więc cenię go. To jest naprawdę porządny twórca. Naprawdę, no, popatrzcie na tę kreskę jego. Ja nie wiem, dlaczego uważają, że ona jest drętwa, straszna i w ogóle. Drętwa, straszna to jakbyśmy webcomicsy sobie robili. To dla mnie jest drętwe, straszne. Często kreski, kopiuj wklej. A tutaj widzimy jednak jakąś umiejętność artystyczną. Dlatego kocham Leo, dlatego polecam Powrót do Aldebarana, że rozumiem, że niektórzy będą uważać, że to jest odcinka. No poza tym warto jednak poprzednie przeczytać, czyli Aldebarana, Betelgeuse, Antares, Ocalonych. Później czytamy Powrót na świat do Aldebarana i na koniec Neptuna. A później Kenię i Namibię, bo to jest całkowicie inny <laughs> komiks. Dobrze, tak. Mam nadzieję, że Kenię i Namibię też wyda wkrótce, odtworzy Egmont. Znaczy dodrukuje, bo chciałbym to sobie też poczytać. A to nie czytałem. Więc Świat Aldebarana, pozytywne zaskoczenie, leżał u mnie chyba z półtora roku na półce i to tyle. I no i kolejny komiks, który <laughs> leżał u mnie z rok co najmniej i nie miałem się do niego tak zabrać. Czarne myśli a Frank Quinna z wydawnictwa Kurc. To nieduży komiks, 72 strony, czarno-biały. Składający się z humorystycznych opowiastek, które mają od połowy tak naprawdę do jednej strony. Mają one mocną puentę, zazwyczaj kończą się śmiercią bohatera, chociażby kalectwem, no bo to są takie czarne myśli. Wszystko jest właśnie w takiej tonacji czarno-białej. Bardzo dużo czerni, charakterystycznie narysowane. <coughs> I one wychodziły w latach 70., na początku lat 80., od 77 do 83 w wersji magazynowej, w komiksie, w serii. Tutaj też opowiada o tym sam autor w wywiadzie na końcu. Najpierw Thompson Illustrated Fluide Glacial. Fluidy to chyba nawet do tej pory wychodzi, co kojarzę, w takim magazynie.
A co najważniejsze, no Frank Quinn powinien być mniej więcej znany polskim czytelnikom, ponieważ jest to autor takich serii jak Gaston, Sprycjani Fantazjusz, Marsupilami, czy serii powiedzmy uniseksowej, unisex, tak. I tu mamy trochę takie dla trochę starszych Czarne myśli, które mają być właśnie takimi wyplutymi opowiastkami z życia, pokazania głupoty ludzkiej, nie wiem, podejścia do samodestrukcji i tym podobnym motywach. Znaczy walkę ze zwierzętami, no jakieś takie absurdy, które kończą się zazwyczaj chorobą albo katastrofy ekologiczne, polowania. To wszystko gdzieś tutaj się pojawiają. A to biorę jako taki projekt, tak? Kurc wydał to, żeby trochę też nas ubogacić, jak można powiedzieć tak ładnie, nasze polskie poletko. Frank Quinna, którego nadal nie jest za dużo, a to przecież bardzo ważny twórca komiksowy. Jak wspomniałem, te trzy serie chociażby, które są bardzo ważne gdzieś tutaj u nas nigdy za bardzo nie przebiły się. Się może jeszcze przebiją, prawda? Gaston chociaż ma szansę, tak. Specjalist Fantazjusz. Marsupilami, no to wydawała ostatnio nowe wersje Timof, no jako bestia, tak? Tu mamy właśnie takie zabawę z tą postacią, ale to jest współczesną wersję, tak? A nie oryginalną, która mogłaby tutaj przecież też gdzieś zostać wydana w jakichś twardych oprawach, tak? No i więc Czarne myśli mi wyglądają tak. Ja mam zawsze taki problem z tymi jednoczęściowymi komiksami, bo uważam, że one się sprawdzają najlepiej w magazynach, a wersje zbiorcze, no to już wydanie takie ekskluzywne dla naprawdę fanatyków. I wydaje mi się, że Czarne myśli też są takim komiksem dla naprawdę fanatyków. Bo no to nie różni się, no to są puenty dowcipne. Są mistrzowie pasków, do których też należy wspomniany tutaj autor i Frank Quinn. I tak, jeśli ktoś lubi, to może zakupić, ale jak mówię, no dla mnie to by było lepiej, bym chciał, żeby polskie magazyny, czasopisma, tygodniki, dzienniki na końcu robiły takie właśnie komiksy z rodzimych autorów. To by było fantastyczne. I później mogliśmy to wydawać w antologiach. No ale od lat tak już nie ma. Kiedyś Gazeta Wyborcza, pamiętam chyba raz w tygodniu, czy kiedyś wydawała takie paski, a teraz już tego nie ma. Kto czyta Wyborczą? Nikt nie czyta. Kto czyta gazety? Nikt nie czyta. No to jeśli chodzi o tyle, jeśli chodzi o <laughs> Czarne myśli. I przechodzimy do ostatnich dwóch tytułów, czyli do Departamentu Prawdy. Oto dwa ostatnie Departament Prawdy wydane przez Non Stop Comics, ale nie do końca. Bo mamy tutaj tom czwarty, Ministerstwo Kłamstw oraz taki dodatek Departament Prawdy kompletny spisek Dzikie Fikcje. O tym zaraz opowiem, na razie o tym. Mamy powrót do głównego kanonicznej opowieści z Departamentu Prawdy. Tym naszym bohaterem jest Cole Turner, przeciwnikiem jest Czarny Kapelusz, morderca JFK jest szefem oczywiście Departamentu Prawdy, Lee Harvey Oswald. Tutaj dowiadujemy się o Ministerstwie Kłamstwa, czyli odpowiedniku ze Związku Radzieckiego i opowieść tak naprawdę dotyczy poniekąd zimnej wojny. Oczywiście też jest chociażby motyw nagrywania lądowania na Księżyc. A, oczywiście Departament Prawdy, jeśli nie wiecie. Departament Prawdy pokazuje, że wszystkie teorie spiskowe wymyślane mogą być prawdziwe. Jeśli ludzie będą w to <laughs> wierzyć, tak? Jeśli ludzie będą wierzyć, że Ziemia jest płaska, to będzie ona płaska. I Departament Prawdy właśnie polega na tym, żeby do tego nie doszło. No i mieliśmy właśnie wspomniane Ministerstwo Kłamstw gdzieś tam w Rosji, no i mamy tego czarnego, tajemniczego czarny kapelusz, który chce zniszczyć naszych departamentowców. A poza tym, no, chce przekabapcić męża naszego bohatera. Scenarzystą James Tynion IV, Martin Simmonds jest ilustratorem, tłumaczem Paulina Breiter, wydawnictwo Non Stop Comics, 144 strony. Uwielbiam kreskę Martina Simonda. Uważam, że Wojciech Zieliński, polski rysownik, jest w stanie rysować tak samo jak on. Ja Wojtkowi to wielokrotnie powtarzałem. I jakby się wziął za siebie, skoncentrował, to by coś takiego robił. No ale wiadomo, praca, praca, szkoła, tak, bo on jest nauczycielem. No niestety powoduje, że trzeba coś robić innego niż rysować komiks. A szkoda, bo naprawdę Wojtek byłby w stanie coś takiego narysować. Martin Simmonds jest fantastycznym rysownikiem, uwielbiam to. Seria jest bardzo fajna. Chociaż trochę, że tak powiem, z numeru na numer staje się troszkę, troszkę, troszkę chyba gorsza. No i dostaliśmy Dzikie Fikcje, kompletny spisek. To nie jest, to w większości nie jest komiks, ale Non Stop Comics na swojej stronie, jeśli dobrze pamiętam, czy gdzieś tam w innych miejscach pytało, czy wydać to, czy nie wydać, i ludzie doszli do wniosku, że wydać. Też James Tynion IV, Martin Simmonds, Paulina Breiter, 240 strony. 3/4 tej opowieści to jest spis treści, to są właśnie opowieści o dziwnych postaciach typu Biała Dama, typu Blob, Elvis, wszystkie dzikie bestie, taki bestiariusz, aligator z kanałów, czyli mamy rysunek, mamy opowieść tej historii, mamy kiedyś datę pierwszego dokumentowania, gdzie ona się pojawia, zasięg występowania, typ wizualny, bla, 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 bla. To wszystko mamy przez 90% tego komiksu. Na koniec mamy tę króciutką historyjkę, w której nasz bohater z Hawkiem polują na Wielką Stopę. Najkrócej można powiedzieć. Czy mi się uda, to nie. Zobaczycie. Taki dodatek czytałem, myślałem, że będzie ciekawsze, będzie bardziej rozwinięte, że będą też ciekawsze postacie, o których nie mam pojęcia. No nie wiem, Święty Mikołaj jest chociażby. No jest Krampus też. Więc taki trochę dziwny dodatek. Chyba najlepiej według mnie wypada ta część trzecia, bo to są takie naprawdę trzy części. Czyli klasa pierwsza, klasa druga i klasa trzecia. I w tej klasie trzeciej właśnie było najmniej znanych mi jakichś postaci, typu właśnie wspomniany Aligator z kanałów, no okej, to jeszcze kojarzyłem, ale Bestia z Bray Road, Champ, Chupacabra to znam, Diabeł z New Jersey, Mapa Skunks. <coughs> Więc to jest taki dodatek dla wielbicieli całej tej serii. Jeśli zbieracie, to możecie sobie to też dokupić. Jeśli nie kupicie, nic się nie stanie. I wracamy. Małe Miasteczko, czyli taka sentymentalna opowieść braci Camilo Solano i Aldo Solano o swoich miasteczku San Manuel. 19 o krótkich opowieści o tym z wydawnictwa Timof wydało 248 stron historyjek humorystycznych od, nie wiem, od 1 do 40 stron opowieść o różnych przeżyciach związanych właśnie z tym miasteczkiem. Powrót na Aldebarana, Leo, wydawnictwa Egmont, 192 strony, trzy oryginalne zeszyty w jednym, czyli coś pomiędzy Ocalonymi a Neptunem. To jest ta część opowieści, w której Kim Keller z innymi członkami grupy przenosi się do innej, kolejnej cywilizacji, do innego świata, związane z dziwacznym kryształem. Mi się podobało. To nie jest odcinanie kuponów, znaczy to troszkę jest, ale nadal Leo jest na poziomie, uważam. Czarne myśli, taki ciekawostka, można by powiedzieć, z wydawnictwa Kurc, zresztą ilustratorem jest Franquin, czyli Gaston, Specjal Fantazjusz, Marsupilami, 72 strony króciutkich, humorystycznych opowiastek wydawanych w dwóch magazynach w latach 77-83, czarny humor, czarna kolorystyka, większość bohaterów ginie, albo prawie ginie, albo zostaje mocno rannych. No, dla specjalistów. I Departament Prawdy, dwie części, o której mówiłem. Tom czwarty, Ministerstwo Kłamstw oraz dodatek do tego, powiedzmy, do całej serii, czyli Departament Prawdy, fikcje, Dzikie fikcje, kompletny spisek. Pierwszy jest komiksem, kontynuacją historii z Departamentu Prawdy, drugi jest, można powiedzieć, bestiariuszem opowiadających, jakie to bestie możemy spotkać, plus krótka historia związana z Wielką Stopą. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się wkrótce z kolejnymi komiksami.